Siema, z tej strony Adusek. Jeśli wam się spodobał odcinek, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz. I na pięćdziesiąt lajków następny taki odcinek. Także co, zapraszam do oglądania. Siema.
Mhm.
Kurczę.
Nie przewiduję tutaj fajnej przyszłości. Na takim terenie.
Wiesz. Nie mów tak hop siup. Wiesz jak to jest.
No.
Jak będziesz mieć taką bombę trap.
No dobra, jakiś żółw, kurde.
<laughs>
E, no spokojnie, ja się zaskoczę.
No, no pewnie. Wątpię coś, w to coś, no nie?
Mhm.
Kurde, będzie problem, będzie problem. Dobra, zbieramy to drewno. Lecimy.
Dobra. Ja też. Ogólnie widzowie będziecie mieć drugą perspektywę u Aduska.
No, a wy drugą perspe- perspektywę Ogłusza, więc zapraszam.
Więc możecie wbić.
Próbujemy tutaj sił.
Dobra, ja zbieram szybko jedzonko. Dam sobie, rób to, co masz robić. Bo kurde jest taki dziwny teren.
No, jak?
Więc trochę lipa będzie. Dobra, ja wiem, co zrobię.
Czy ty chodzisz za mną? O nie. Dobra, mamy już jedzenie. Ale mała świnka.
Dobra.
Hm.
Mhm. Dobra, no to jak to się mówi?
Ale żeśmy się z...
Naura.
zrespiliśmy się na jakiejś wyspie, stary.
No, ja sobie odpływam.
Nie będzie łatwo.
Bajo, bajo. Tylko najgorzej, bo jak się zrespimy, to kurde <laughs> na środku jeziora.
No, no troszkę lipa, no nie?
No.
Ale z tego da się wyjść.
Da się. Ale
Ty tam już lepiej szykuj se trapa.
no ja sobie kurde zaraz zrobię fajnego.
<laughs> Znaczy tutaj takich możliwości to nie masz, wiesz?
Mm. Najgorsze to, że sobie narzędzi nie zrobiłem, więc mam przypał troszkę. Nie no, w ogóle lądu nie widzę.
O. No co, coś tutaj jest.
Kurde, big problem.
Tak? Spróbujmy, zobaczymy.
O kurczę.
Dobra, ja se po prostu wykopię takie podstawowe itemy, bo to lipa trochę straszna, no.
Ja pierdzielę, w ogóle lądu nie widać. Ja już odpłynąłem z pięciuset kratek i dalej lądu nie widzę.
I tak masz lipę.
O dobra, jest ląd, zajebiście. Dobra. No to wygrałem. Najgorzej jak się zmienimy, kurde, miejscami, to ty będziesz znowu na tej wyspie, co ja.
No widzisz, będzie O P, no nie?
No, dobra. Trzeba zebrać szybko narzędzie i coś zbudować. Kurde.
Kiepska sprawa. Aczkolwiek chyba dam radę, no.
O lol, nie ma w ogóle tutaj... O, jest, dobra, stoł. Dobra, zbieram to szybko. Dobra, robię kilo, dobra. Muszę to, muszę sobie narzędzia pierw zrobić.
Nie. Co ja z zrobiłem, ląd? Ile mamy? Dobra, nie wiem.
Co ty na to, żeby pierwszą arenę sobie z trapów?
Nie, nie, nie. Z trapem, z trapem.
Mówisz?
Dawaj, dawaj.
Dobra, dobra. No to szybciutko.
Panie kolego, gramy Death Swapa.
<laughs> Kurde. Dobra.
Dobra. Dobra, raczej się tu wybronię. Jeszcze masz minutę, więc spokojnie.
Jeszcze jest coś do zrobienia, ale tak troszkę wątpię, że mi się uda. Dobra.
<laughs> Zobaczymy. Ale po co ja to robię, lol? Ale jestem tuman. Ale widzowie sobie zobaczą, jaki ja mam pomysł teraz. No bo już będziesz troszkę...
Nie, nie uda mi się, nie uda mi się mój pomysł, ale już trudno.
Będziesz troszkę pod zaskoczeniem, aczkolwiek... No niestety.
O kurde, że znalazłem coś fajnego. Biorę to, ale już raczej nie uda mi się tego zrobić, co chcę. No dobra, szybko to. No nie uda mi się, za wolny jestem.
Myśl, Szymon, myśl.
Dobra, może mi się uda. Ale nie, jednak mi się nie uda, osiem sekund mam. Dobra, to ja zabijam swoje manatki.
Może się to uda, widzowie.
No i kurde, będę, będzie G G, dobra, no to ja ci nic nie zdążyłem zrobić. Dobra, trudno.
Prawda?
No, kurde, udało ci się. Dobra, widzimy się, widzowie, przy następnym.
No niestety. jeden zero.
Zaliczyłem porażkę, ale dobra, mam nadzieję, że teraz wygram.
Powodzenia, vushh.
Dobra, teraz, teraz no jakiś lepszy biom jest niż przedtem. Więc będzie git.
<laughs> No nie wiem, vushh, czy dasz radę.
Myślę, że mi się teraz uda. Tak to przeczuwam, czuję to.
Nie wiem, jesteś na sto procent pewny, tak jak ci mówiłem.
Dobra, szybko, manhuncik. Lecimy. O, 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 dobra.
Może zaraz nawet runda dłu- dłużej trwać, nie wiesz. Widzisz?
Może i tak. Mam nadzieję, że ten odcinek nie będzie trwał wieczność.
No, nie wiadomo. To już zależy od dwóch aspektów.
Nie wiadomo. Dobra, teraz już nie będę tak tryhardził pod mięsko, żeby zebrać sobie milion mięska, tylko teraz sobie narzędzia zbiorę. Wszystko, co mi jest potrzebne.
Rób co chcesz.
Więc teraz coś czuję, że nie ugrasz tego.
Ja bym już tam, ja już bym na twoim miejscu myślał, co by tutaj zbudować. Na mnie.
A już myślę, że mam plan.
Spoko. Dobra widzowie, no chyba damy radę. Coś tu idziemy poszukać.
No biednie, biednie, ci powiem.
No u mnie też nie ma za ciekawie, wiesz? No dobra. Nie jest źle.
Kurde, będzie trzeba jeszcze mięsko nadrobić. Bo mi zaraz głód padnie.
No widzisz.
Ja mam lagi, bo mowa niestety nadrabia sobie, grabi sobie.
Haha. No nic z tym nie zrobisz.
Ty, może mój się plan jednak nie powieść, bo nie mogę znaleźć wody. Niestety.
U mnie tyle tej wody jest, że wyżywiłbyś pół jednego kraju.
Gdzie przed chwilką widziałem.
<laughs>
Dobra, o, dobra, jest.
A ten los jest taki przekorny. Nic nie chce dać.
Dobra, lecimy. No to już w sumie zacznę budować tego trapa.
Spoko.
A bo wiesz co, teraz zagram sobie tak, żeby sobie przeżyć tylko. Bo teraz nie mam czasu.
No spoko. Znaczy, jak tam wolisz?
Dobra, no to mam teraz na ciebie fajny pomysł. Myślę, że mi się uda go spełnić.
Elo ryju. Dobra.
Dobra. Mhm.
Ja tam już sobie jedzonko nazbierałem. To jest jedna rzecz, która... Nice. Ona mi się przyda do pewnego cernego planu. Słaby ten troszkę resp, tak powiem. Kurde, mam minutę. A ja dalej nic nie wymyśliłem.
No ja mam fajny pomysł. Myślę, że uda mi się go spełnić. Dobra. Mhm.
Jest trochę kaszana. O, o, mogło, mogło tak być od minutę, nie wiem, wcześniej. Widzowie, musi się to udać, jak się to nie uda, to się załamie. No załamie się kompletnie, normalnie, no.
Dobra.
Jezu. Dobra, lecimy. Nie ma co. Jezus.
Ja już czekam na twój zacny plan.
Nie, no dziesięć, dziesięć sekund mi zostało. Przykro się mówi.
Nie no, dwadzieścia, bo... Nie no, piętnaście.
Ja ten czas już nic nie zrobię.
Bo jeszcze deathmatch.
Dwa, jeden, no i dedam. Okej.
Dobra. Kurde, nie mam gammy. Jest problem.
Udało się. Aczkolwiek głupi pomysł z twojej strony, tak powiem, bo to, to nie miało sensu, tak jakby powiedzieć. Źle zrobiłeś to. Dobra.
Mhm, teraz to, to jest moja gra.
Chyba moja niestety. Panie Wuszu.
Dobra, lecimy.
Hashtag lecim, na Szczecin. Nic z tym nie zrobisz.
Zobaczymy, kto teraz wygra. <laughs> No.
Tak? Okej. Ja szukam tutaj przy, przydatnych przedmiotów. Nie no, jak na razie nie jest źle. Ja jestem gotowy tam na wszystko. Oho, mam jeszcze półtorej minuty, żeby coś na ciebie zbudować. Dobra.
Nie wiadomo, czy zdążysz. Czas goni.
Spoko, Szymek.
Mam nadzieję, że coś, że coś mocnego zbudujesz.
Możesz być pod wrażeniem. Ale plan.
Mój trap jest w sumie gotowy. Tylko czekać na ciebie, aż zbuduję swo-, y, swoją rzecz.
Spoczy, nie ma problemu.
Sobie jeszcze pójdę szybko po jedzonko.
Nie ma problemu. Dobra, czekamy teraz, widzowie. Zbudujemy tutaj krzyż dla pana Wusza. Wszystko jest możliwe, pamiętaj.
Wykombinować.
No nie, no już nie ma w sumie co kombinować. Jestem tego tak pewny siebie, że no raczej easy win z tobą będzie.
No kurde, zostałem głód, nieważne.
Dobra.
Okej.
A. Co się właśnie stało?